La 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 la. La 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 la.
Ciao tutti. No Irek był dzisiaj rano jeszcze w Rewie.
Siema.
Teraz się spotkaliśmy tutaj i znalazł prawie złoto. Pokażę wam później. Wbijamy się do wody. Jest pierwszy fakt. Scyzoryk. Tak na mnie nie wołają. Git. 20 groszy. Na 2 złote. Chyba w sicie. Nie, 2 złote. 2 ziko. Oho, nówka sztuka. Ale 20 groszy obok takie stare było. Zajechane. Pięknie. Irek. Miałem 2,20, jeszcze mam sygnał na dwójkę. Tada. Nóweczka. Sup. 4,20 w jednym dołku. Szukam metalu. Tada. Pieniądz. Takie coś. Od czegoś. Nie wiem co to. Sygnał 13. Co to za moneta? Jeszcze fala leci. Pieniądz jest, ale tak było zajebiście. Co ja mam? Żeton Poczty Polskiej. Pozdrawiam Pocztę Polską. Żeton A. Chyba. Albo tak, A. Tulipanus pospolitus i Polmosus. Wiedziałem. <laughs> Wiedziałem, że musi być sreberko tak daleko od brzegu. Wow, skopany przez falę. Patrzcie. Jest obrączka, bo coś. Super. Jestem bardzo głęboko. Wow. Fale biją po pesku. Ale jest ładne sreberko. Git. Majonez. Ja pierdolę. <laughs> Patrzcie to. Jest obok. Jestem daleko od brzegu. Jest drugi. Kurde, wywraca mi fala. Kolejne sreberko.
Ale jazda. Jazda bez trzymanki. Super mega MC. Uah! Taka sytuacja. Ostatnie sygnały. Jeszcze Ziko wpadł. Miodzio. Zdrówko.
Zdrówko.
0-0. Idziemy do fantów. Moje fanty dzisiaj pofarciły jak ślepej kurze ziarno się udało, nie? Zobaczcie, dwie dwójki obok siebie były. Ziko na koniec, złoty 50, mam ponad 5 złotych. Tu jest co, bransoletka, keta od krowy. No i tyle śmieciorów. Irek ma kilka monet, tak?
Kilka monet i guzik. Groszek niemiecki.
Ale podeślę zdjęcie, jaki pierścionek się znalazł i go <laughs> i dostał szoku w tenisówkach. W Adidasach, o. Także tak było super, o. Pogoda, woda, bo woda ciepła, to szable w dłoń. I do zobaczenia gdzieś jeszcze w wodzie. Trzymajcie się, miłego. Jaki dzień dzisiaj mamy?
Środa.
Miłej środy. Hejka. Buongiorno, drugi dzień. Też lecimy na rewę.
Tej lampy nie nagrywam.
Jest ją!
Tylko się pyrknę tylko jeszcze dla przemieszczenia i jedziemy.
Dawaj, chodź.
La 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 la. La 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 la.
Hello, już gotowy. I dzisiaj idzie bez czapki, bo chcę mu i baniak opalić, ale masz większość zasłonięte. O, jak się ukłoni ładnie.
Cyrindel opalić, bo idę na ślub do Łukasza.
No, do zobaczyska gdzieś tam w wodzie. Jest pieniążek. 91 rok. 50. 5 groszy. 50 groszy i pan nauczyciel surfingu zgubił obrączkę. Szukamy. Szukam, szukam tej obrączki. <laughs> Ale całkiem przypadkiem taki zegarek wpadł. A obrączka jest na tym terenie tutaj jakichś 40 metrów kwadratowych. Na razie zegareczek. Jakiś taki. Nawet jeszcze na chodzie. Ale jakiś dziwny, popsuty z jedną wskazówką. Dobra. Szukamy obrączki dla tego pana. Sygnał wysoki, ale To nie jest na złoto. Ale kopię. Takie coś głęboko. Wykopałem. Do mnie. Co jest? PRL-ka. W panierce. 50. Złotówka. Ładny sygnał numer 2. Zawleczka, ty. Gnojku. Taki leniwy sygnał. Tak, szukamy obrączki dla jakiegoś tutaj pana.
Tak, dokładnie.
Tylko dokładnie nie powiedział gdzie, on gdzieś mówi, że tu.
Bo my tutaj właśnie byliśmy na tej wysokości tej żółtej łodzi.
Aha, i dalej nie wychodziliście, tak?
Tak, tutaj raczej dalej nie.
Bo właśnie szukamy tego. Bardzo wysoki sygnał. Widziałem tu medalik. Czy nie widziałem medalika? Widziałem, tu jest. Aluminium. Ale to nie jest obrączka. Obok Bozi jest biżuteria. Kurczę, ale nie ta. Jeszcze jest sygnał tam. Takie coś. Tu co jest? Pani jakaś. Ładne. Ale nie, chyba nie srebro, chociaż może i sreberko. Nawet ładne. Super. Tak to wygląda. O. Piękny sygnał. Jest sygnet. Ale to też nie jest to, czego szukamy, ale ładny. Sygnecik. Taki. Jakiś kwiatek albo coś. My kończymy poszukiwania, nie udało się. Dajemy znak sygnał Piotrowi i może jemu się uda. My już po poszukiwaniach. Połowa dzisiejszej zabawy to było poświęcone na odnalezienie obrączki, która spadła panu, ale dokładnie nie dał lokalizacji. Przekopaliśmy dzisiaj kilka hektarów z Sebkiem. Sebkowi aż zimno było.
Było dzisiaj, no.
<clears throat> Ale to nic, Piotr dojechał, może Piotrowi się uda znaleźć. U mnie takie fanty. Sebek, opowiedz o tym sygnecie, jakieś zboże tu jest? Co to jest?
Słuchaj, rekwiruję to do głębszej analizy w domu i dam ci znać.
Aha. No i dobra, rekwiracja była. Medalik jest dla ciebie. Takiego na pewno nie masz. Znaleziono o 18:55.
Serdecznie Bóg zapłać.
W monetach PRL-owo jedna złotówka aktualna ty była.
Vito jechało.
Tak?
No, aż dziwny widok, jak Vito jedzie.
<laughs> Bo Sebek się dziwi, że Wita jeżdżą, bo Sebka Vito nie hula. No i co z biżuterii jeszcze? Zegarek, który ma jedną wskazówkę, nie wiem o co kaman. I takie rzeczy. Do zobaczyska. Do następnego, hejka.